W 1997 roku miałem 28 lat i nazywam się Leonard Peterson. Regularnie uczęszczałem na wieczorne treningi na siłowni. Był to mój rytuał po długim dniu pracy, sposób na odprężenie i utrzymanie formy fizycznej. Siłownia, do której chodziłem, była małym miejscem w centrum miasta, otwartym przez 24 godziny na dobę. To była jedna z głównych przyczyn, dla których ją wybrałem. Możliwość trenowania o każdej porze. Tego wieczoru wszystko wydawało się normalne. Przybyłem około godziny 22, jak zwykle, i znalazłem prawie pustą siłownię. Była tam tylko znudzona recepcjonistka, która przywitała mnie skinieniem głowy. Odwzajemniłem uśmiech i poszedłem prosto do szatni, gdzie przebrałem się i przygotowałem do treningu. Zacząłem rozgrzewkę od kilku ćwiczeń rozciągających, a następnie przeszedłem do bieżni. Po około 20 minutach biegu czułem się pełen energii i gotowy do treningu siłowego. Moja rutyna zaczynała się zawsze od podnoszenia ciężarów. Udałem się do kąta siłowni, gdzie znajdowały się hantle i zacząłem przygotowywać ciężary do ćwiczeń. Podczas drugiego lub trzeciego podnoszenia zauważyłem coś dziwnego w lustrze przede mną. Na początku pomyślałem, że to tylko gra świateł lub plama na lustrze, ale im dłużej podnosiłem ciężary, tym bardziej kształtowało się to, co widziałem. Był to cień poruszający się nieregularnie po suficie. Starałem się to zignorować, koncentrując się na ćwiczeniach, ale cień nie znikał. Wręcz przeciwnie, nabierał wyraźniejszego kształtu, powoli formując sylwetkę wiszącego ciała. Serce zaczęło mi bić szybciej, ale odmówiłem uwierzenia w to, co widziałem. Spojrzałem bezpośrednio na sufit, oczekując logicznego wyjaśnienia, ale nie było tam niczego. Tylko biały sufit, bez niczego, co mogłoby stworzyć taki cień. Gdy ponownie spojrzałem w lustro, cień był bliżej i wyraźnie schodził w moim kierunku. Przeszył mnie dreszcz i w przypływie paniki upuściłem hantle, które trzymałem. Dźwięk spadających ciężarów odbił się echem po pustej siłowni, potęgując mój strach. Bez zastanowienia pobiegłem do recepcji, mając nadzieję, że znajdę tam recepcjonistkę lub kogokolwiek, kto mógłby mi pomóc. Jednak po dotarciu tam recepcja była zupełnie pusta. Nie było śladu życia, a uczucie izolacji zaczęło się nasilać. Udałem się do drzwi wyjściowych, ale ku mojemu przerażeniu były zamknięte. Pociągnąłem za klamkę z całą siłą, ale nie ustąpiła. Panika zaczęła mnie ogarniać, a powietrze zdawało się robić coraz cięższe, utrudniając oddychanie. Powoli odwróciłem się, obawiając się tego, co mogę zobaczyć, i tam był cień, stojący pośrodku sali, patrzący prosto na mnie. Przynajmniej takie miałem wrażenie. Cień zdawał się mnie śledzić, poruszając się wolno i ociężale. Odwróciłem się i pobiegłem na tyły siłowni, mijając rzędy sprzętu, mając nadzieję na znalezienie wyjścia lub telefonu, aby wezwać pomoc. Każdy zakamarek, do którego się udawałem, cień zdawał się być tam, zawsze czający się, poruszając się szybciej niż było to możliwe.
Schowałem się w małym pomieszczeniu na sprzęt, zamykając za sobą drzwi i starając się kontrolować ciężki oddech. Pomieszczenie było ciemne, poza słabym światłem wpadającym przez szczeliny w drzwiach. Byłem sam, osaczony, a cień był na zewnątrz, czekając. Przypomniałem sobie o moim telefonie w kieszeni kurtki, którą zostawiłem w szatni. Musiałem wyjść i zaryzykować ponowne spotkanie z cieniem. Zebrałem odwagę i powoli otworzyłem drzwi. Korytarz był pusty, ale wiedziałem, że nie jestem sam. Przemieszczałem się cicho przez korytarz, serce bijące tak głośno, że wydawało się, że każdy może je usłyszeć. Dotarłem do szatni i znalazłem kurtkę. Drżącymi rękami szukałem telefonu, w końcu go znajdując. Zadzwoniłem na policję, szeptem opisując, co się działo. Operatorka próbowała mnie uspokoić, obiecując, że wysyła patrol. Rozłączyłem się i odwróciłem, aby wyjść, ale tam był cień blokujący wyjście. Tym razem cień był wyraźniejszy, prawie ludzki, ale wciąż niejasny. Powoli zbliżał się, a ja cofałem się, potykając się o ławkę i upadając na podłogę. Strach mnie sparaliżował. Zamknąłem oczy, oczekując najgorszego. Wtedy usłyszałem pośpieszne kroki i głosy wołające moje imię. Otworzyłem oczy i zobaczyłem dwóch policjantów wchodzących do szatni. Cień zniknął, jakby nigdy go nie było. Pomogli mi wstać i wyprowadzili na zewnątrz. Opowiedziałem wszystko, co się stało, ale ich wyraz twarzy był pełen sceptycyzmu. Siłownia została przeszukana, ale nie znaleziono niczego niezwykłego. Żadnego cienia, żadnych anomalii. Według wszystkich znaków wszystko to sobie wyobraziłem. Mimo to wiedziałem, co widziałem. Ten cień był prawdziwy i nadal czuję dreszcz na plecach, gdy myślę o tamtej nocy. Nigdy nie wróciłem do tamtej siłowni. Zmieniłem rutynę, chodząc do innej, zawsze w ciągu dnia. Ale wspomnienie tamtego cienia prześladuje mnie do dziś, przypominając, że istnieją rzeczy poza naszą zrozumieniem, czające się w ciemności, czekające na moment słabości, aby się ujawnić. Miesiące, które nastąpiły po incydencie na siłowni, były najbardziej niepokojące w moim życiu. Noce bezsenności stały się częste, a nawet treningi w ciągu dnia nie potrafiły odegnać uczucia, że coś mnie ciągle obserwuje. Próbowałem zapomnieć, racjonalizować wydarzenie jako wynik zmęczenia i wyobraźni, ale wspomnienie cienia wiszącego na suficie nie dawało mi spokoju. Pewnej nocy, kilka miesięcy później, postanowiłem odwiedzić starego przyjaciela Tomasa, entuzjastę zjawisk paranormalnych, który zawsze interesował się niewytłumaczalnymi fenomenami. Był to ktoś, z kim rzadko utrzymywałem kontakt, ale w tamtej sytuacji wydawał się odpowiednią osobą do rozmowy. Poszedłem do jego domu, starego wiktoriańskiego budynku, pełnego książek i ezoterycznych artefaktów. Tomas przywitał mnie z entuzjazmem, ale widząc moją zmartwioną twarz, jego wyraz zmienił się na zatroskany. Po długim uścisku usiedliśmy w jego salonie i opowiedziałem całą historię. Tomas słuchał uważnie, nie przerywając. Kiedy skończyłem, przez chwilę milczał, jakby zastanawiał się nad tym, co usłyszał.
Leonard, to, co opisałeś, nie jest rzadkością w relacjach o nawiedzeniach, powiedział w końcu. Możliwe, że obudziłeś coś na tej siłowni, coś, co było tam uwięzione od dawna. I co teraz mam zrobić? Zapytałem. Mój głos zdradzał desperację. Możemy spróbować lepiej zrozumieć, co się dzieje. Chodź ze mną. Thomas zaprowadził mnie do swojego gabinetu, gdzie miał ogromną kolekcję książek o nadprzyrodzonych zjawiskach. Wyciągnął kilka tomów i zaczął je przeglądać, szukając odniesień, które mogłyby wyjaśnić, co widziałem. Spędziliśmy godziny zanurzeni w starych tekstach, aż Thomas znalazł coś, co przykuło jego uwagę. Zobacz to, powiedział, wskazując na fragment w książce o wyglądzie starodawnym. Są relacje o mrocznych bytach, które objawiają się w miejscach, gdzie doszło do wielkich traum. Te cienie są echem przeszłości, uwięzione między naszym światem a innym. Więc myślisz, że coś strasznego wydarzyło się na tej siłowni? Zapytałem, czując dreszcz na plecach. To możliwe. Może ktoś tam zginął, a jego obecność została uwięziona w tym miejscu. Cień, który widziałeś, mógł być manifestacją tego niespokojnego ducha. Thomas zasugerował, abyśmy wrócili na siłownię, aby zbadać sprawę bardziej szczegółowo. Niechętnie, ale zdeterminowany, by znaleźć odpowiedzi, zgodziłem się. Następnego dnia wróciliśmy na miejsce, tym razem w ciągu dnia, gdy siłownia była pełna ludzi. Kontrast z nocą incydentu był uderzający. Światło słoneczne wpadające przez okna, ludzie rozmawiający i ćwiczący, wszystko wydawało się takie normalne. Przywitał nas menadżer, który z niedowierzaniem odnosił się do naszego zainteresowania zjawiskami paranormalnymi, ale pozwolił nam na przeprowadzenie inspekcji, pod warunkiem, że nie będziemy przeszkadzać klientom. Thomas i ja zaczęliśmy dyskretnie badać miejsce, szukając oznak jakiejkolwiek nietypowej aktywności. Podczas gdy Thomas używał swoich przyrządów do wykrywania zmian energii, ja wróciłem do szatni, gdzie wszystko się zaczęło. Miejsce wyglądało niegroźnie, ale moja uwaga była napięta. Nagle coś przykuło moją uwagę. Mała plamka na suficie, prawie niewidoczna, ale zdecydowanie tam była. Wspiąłem się na ławkę, aby przyjrzeć się bliżej. Plamka wyglądała jak głębokie zadrapanie, jakby coś lub ktoś walczył, by się stamtąd wydostać. Zawołałem Thomasa, który szybko przyniósł swoje przyrządy, aby zmierzyć obszar wokół. Zarejestrował niewielką zmianę elektromagnetyczną, wystarczającą, by wskazać obecność czegoś niezwykłego. To jest ślad, ale to nie dowód, powiedział Thomas. Musimy dowiedzieć się więcej o historii tego miejsca. W następnych dniach Thomas i ja zagłębiliśmy się w stare dokumenty, gazety i archiwa miejskie, próbując odkryć przeszłość siłowni. W końcu znaleźliśmy artykuł z gazety z 1978 roku, opisujący tragiczne samobójstwo młodego instruktora gimnastyki, który powiesił się w sali do ćwiczeń, dokładnie tam, gdzie widziałem cień. Z tą informacją wszystko zaczęło nabierać sensu. Duch tego instruktora mógł być przyczyną zjawisk, które widziałem, ale pytanie pozostawało, Jak sobie z tym poradzić? Thomas zasugerował przeprowadzenie seansu, aby skomunikować się z duchem i spróbować go uwolnić. Mimo mojego sceptycyzmu zgodziłem się. W umówioną noc wróciliśmy na siłownię, tym razem za zgodą menadżera, aby zostać po godzinach zamknięcia. Uzbrojeni w świece, kadzidła i tabliczkę Ouija, przygotowaliśmy się do seansu. Atmosfera była ciężka, a absolutna cisza przerywana była jedynie naszymi szeptami i lekkim dźwiękiem palących się świec. Thomas rozpoczął rytuał, wzywając ducha spokojnymi, wyważonymi słowami. Obserwowałem. Strach i ciekawość mieszały się we mnie. Nagle zimny prąd powietrza przeszedł przez pomieszczenie, sprawiając, że płomienie świec zadrżały. Tabliczka Ouija zaczęła powoli się przesuwać, a ja poczułem dreszcz na plecach. Thomas zapytał ducha o imię, a odpowiedź przyszła szybko i wyraźnie. Michael. Dzięki kolejnym pytaniom dowiedzieliśmy się, że Michael był młodym instruktorem, który odebrał sobie życie. Był uwięziony, pełen bólu i żalu. Thomas, używając spokojnego i kojącego głosu, zaczął go prowadzić, oferując słowa pocieszenia i pokoju, zachęcając go do podążania w stronę światła i opuszczenia świata żywych. Wtedy temperatura w pomieszczeniu zaczęła się normalizować, a powietrze stało się lżejsze. Poczułem lekkość, jakiej nie czułem od miesięcy. Cień zniknął, a cisza teraz była kojąca, nie zaś groźna. Wyszliśmy z siłowni wyczerpani, ale ulżeni. Uczucie zagrożenia zniknęło, zastąpione spokojem, którego nie wiedziałem, że mogę ponownie doświadczyć. W następnych dniach wróciłem do swojej rutyny, teraz na nowej siłowni, ale bez strachu, który mnie wcześniej dręczył. To doświadczenie nauczyło mnie o tajemnicach świata, o rzeczach, które istnieją poza tym, co możemy zobaczyć i dotknąć. I tak, wspomnienie tamtej nocy w 1997 roku stało się dla mnie stałym przypomnieniem, że istnieje więcej rzeczy między niebem a ziemią, niż jesteśmy w stanie pojąć. Michael w końcu zaznał spokoju, a ja w pewnym sensie także. W 2006 roku ja, Julian Williams, byłem 22-letnim studentem uniwersytetu, przyzwyczajonym do dzielenia czasu między zajęcia, naukę i wieczorne treningi na siłowni. Tamtego wieczoru nic nie zapowiadało, że będzie inaczej niż zwykle. Dotarłem na siłownię około 11 w nocy z zamiarem rozładowania napięcia nagromadzonego w ciągu dnia. Siłownia nie była zbyt oblegana o tej porze, co mi odpowiadało. Lubiłem ciszę i spokój, miłą przerwę od ciągłego zgiełku kampusu uniwersyteckiego. Wszedłem, skinąłem głową na recepcjonistę i poszedłem prosto do szatni. Włożyłem swoje rzeczy do jednej z szafek, numer 22, jeśli mnie pamięć nie myli, i rozpocząłem trening. Przez godzinę poświęciłem się ćwiczeniom siłowym i cardio, zanurzając się w monotonii i uspokajającym rytmie ćwiczeń.
Siłownia była praktycznie pusta, a ja czułem się jak w swoim własnym świecie, odizolowany od reszty. Dopiero gdy pragnienie stało się nieznośne, postanowiłem zrobić przerwę i sięgnąć po butelkę wody w szatni. Gdy wróciłem do szatni, zastałem szafkę 22 zamkniętą. Nie pamiętałem, żebym zamknął drzwi i na pewno nie używałem kłódki. Byłem trochę zdezorientowany, ale spróbowałem otworzyć mimo to. Drzwi nie ustępowały. Zacząłem się martwić, myśląc, że może jest jakiś problem z zamkiem. Wtedy usłyszałem pierwszy dźwięk. Delikatne drapanie dochodzące ze środka szafki. Serce podskoczyło mi do gardła. Pociągnąłem drzwi mocniej, ale nie ustępowały. Dźwięk drapania nasilił się, jakby coś było w środku uwięzione i próbowało się wydostać. Jest tam ktoś? Zawołałem. Mój głos brzmiał ciszej, niż bym chciał. Brak odpowiedzi. Postanowiłem udać się do recepcji po pomoc, ale recepcja była pusta. Recepcjonista zniknął, a poczucie izolacji się nasiliło. Wróciłem do szatni. Dźwięk drapania wciąż był obecny. Moje oczy przeszukiwały pomieszczenie w poszukiwaniu czegoś, czym mógłbym otworzyć szafkę. Znalazłem śrubokręt na blacie z artykułami do sprzątania. Bez wahania chwyciłem narzędzie i wróciłem do szafki 22. Drżącymi rękoma zacząłem forsować zamek śrubokrętem. Zajęło mi to kilka minut, ale w końcu udało mi się go otworzyć. Kiedy drzwi się otworzyły, coś, co ledwo udało mi się dostrzec jako mroczną postać, szybko wyskoczyło, znikając w cieniach szatni. Poczułem dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Moje oczy próbowały dostosować się do ciemności, by lepiej zobaczyć, co to było. Z przyspieszonym oddechem zbliżyłem się do otwartej teraz szafki. Moje rzeczy były na miejscu, nietknięte. Moja butelka z wodą, plecak, wszystko było w porządku. Wtedy zobaczyłem wiadomość na lustrze w szatni. Uwolniłeś mnie. Ogarnęła mnie panika. Pobiegłem do recepcji, desperacko szukając kogoś. Wciąż pusto. Udałem się do drzwi wyjściowych, ale były zamknięte. Próbowałem je otworzyć, bezskutecznie. Moje myśli biegały, próbując zrozumieć, co się dzieje. Postanowiłem wrócić do szatni, szukając jakiejkolwiek wskazówki, co widziałem. Idąc pustymi korytarzami siłowni, każdy dźwięk, każdy cień zdawał się poruszać, potęgując mój strach. Kiedy dotarłem do szatni, wiadomość na lustrze wciąż tam była, wyraźna jak dzień. Próbowałem się uspokoić, racjonalizować. Kto to napisał? Co to była za postać? I dlaczego czułem, że coś mnie obserwuje? Postanowiłem nie zostawać tam ani chwili dłużej. Szybko zebrałem swoje rzeczy i udałem się do wyjścia awaryjnego, które na szczęście było otwarte. Wybiegłem na parking, wsiadłem do samochodu i ruszyłem. Moje ręce wciąż drżały na kierownicy.
W kolejnych dniach próbowałem racjonalizować to, co się stało. Może to był kiepski żart, jakiś pracownik chciał mnie przestraszyć, ale ta mroczna postać, którą widziałem, nie wyglądała na ludzką. Wiadomość na lustrze mnie prześladowała. Jej prostota kryła groźbę, której nie mogłem zdefiniować. Unikałem siłowni od tamtej pory. Przechodząc obok, przechodziłem na drugą stronę ulicy, a moje treningi odbywały się w nowym miejscu w ciągu dnia. Jednak uczucie bycia obserwowanym nie zniknęło całkowicie. W nocy w moim mieszkaniu często miałem wrażenie, że coś lub ktoś tam jest, czai się w cieniu. Tydzień po incydencie otrzymałem niespodziewany telefon z nieznanego numeru. Odebrałem, a chrapliwy, słaby głos wyszeptał: „Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Julian”. Połączenie zostało przerwane, zanim zdążyłem odpowiedzieć. Od tamtej pory żyję w nieustannym strachu i paranoi. Zacząłem obsesyjnie badać duchy i byty, próbując znaleźć jakieś wytłumaczenie tego, co się stało. Niektóre noce śnię o mrocznej postaci wychodzącej z szafki, goniącej mnie przez nieskończone, ciemne korytarze. Moi przyjaciele zaczęli zauważać moją zmianę zachowania, ale nie potrafię powiedzieć im prawdy. Kto by uwierzył? Ja sam ledwo w to wierzę. Wiem tylko, że coś się zmieniło tamtej nocy. Coś zostało uwolnione i teraz jest częścią mojego życia, stałą i niepokojącą obecnością. Wiadomość na lustrze wciąż jest wyraźna w mojej głowie. Uwolniłeś mnie. Co to naprawdę znaczy? W 2011 roku ja, Billy Taylor, miałem 37 lat i byłem oddanym inżynierem. Moje wieczory często się przedłużały ze względu na napięte terminy i skomplikowane projekty, więc sala gimnastyczna stała się dla mnie sanktuarium, miejscem do oczyszczenia umysłu i utrzymania kondycji fizycznej. Tego wieczoru dotarłem do sali gimnastycznej nieco później niż zwykle, około godziny 22. Miejsce było praktycznie opustoszałe, co ceniłem. Lubiłem spokój pustej przestrzeni, gdzie mogłem całkowicie skupić się na moich ćwiczeniach bez rozproszeń. Po krótkim rozgrzewaniu rozpocząłem moją rutynę brzuszków przed dużym lustrem, które zajmowało całą ścianę jednej z sal treningowych. Powtarzanie ruchów było niemal medytacyjne i pozwoliłem sobie zatracić się w stałym rytmie. Wtedy coś dziwnego przyciągnęło moją uwagę. Odbicie w lustrze wydawało się złe. Na pierwszy rzut oka pomyślałem, że to tylko zmęczenie, ale uczucie, że coś jest nie tak, nie ustępowało. Podniosłem się i zbliżyłem do lustra. Pęknięcia, które początkowo zauważyłem, wydawały się głębsze i bardziej złowrogie niż jakakolwiek wada na powierzchni szkła. Ostrożnym dotknięciem próbowałem zrozumieć, co widziałem. Pęknięcie wydawało się rozszerzać coraz bardziej, niemal jakby było żywe, rosnąc na moich oczach. Nagle lustro całkowicie pękło, rozpadając się na tysiące kawałków, ale dziwnym trafem żaden z nich nie spadł na podłogę. Za unoszącymi się w powietrzu odłamkami pojawił się przerażający widok. Zniekształcona wersja mnie samego, z ciemnymi oczami i złowieszczym uśmiechem.
To odbicie sparaliżowało mnie. Moje serce waliło jak młot. Postać w lustrze patrzyła mi prosto w oczy. Jej uśmiech stawał się coraz bardziej złowieszczy. Wtedy zaczęła mówić. Jej głos był jednocześnie mój, a zarazem zupełnie obcy. Wyjawiała sekrety, które skrywałem głęboko, lęki i żale, którymi nigdy się nikomu nie dzieliłem. To było, jakby ta wersja mnie samego znała wszystkie ciemne zakamarki mojego umysłu. Nigdy nie będziesz wystarczający, szydziła postać. Wszystkie twoje wysiłki są na nic. Twoje lęki cię definiują i nigdy nie uciekniesz od nich. Poczułem głębokie przerażenie. Uczucie, że moje najgorsze koszmary stają się rzeczywistością. Postać sięgnęła przez pęknięte lustro, próbując mnie wciągnąć do środka. Walczyłem desperacko, cofając się przed chłodnym dotknięciem ciemnej ręki. Pędziłem do wyjścia z sali, ale kiedy tam dotarłem, odkryłem, że drzwi są niewytłumaczalnie zamknięte. Panika nasilała się, gdy rozglądałem się dookoła, szukając wyjścia. Dźwięk powolnych i metodycznych kroków rozbrzmiał w sali i kiedy się odwróciłem, zobaczyłem zbliżającą się mroczną postać, nawet poza lustrem. Próbując opanować strach, zmusiłem się do myślenia racjonalnie. W sali gimnastycznej były inne wyjścia, awaryjne drzwi z tyłu korytarza. Musiałem tam dotrzeć. Biegłem przez korytarz, słysząc kroki mrocznej postaci coraz bliżej. Dotarłem do drzwi awaryjnych i pociągnąłem klamkę, ale też były zamknięte. Obróciłem się osaczony i zobaczyłem zbliżającą się postać. Jej złowieszczy uśmiech wydawał się powiększać, a jej ciemne oczy przenikały moją duszę. Wiedziałem, że jestem uwięziony, bez wyjścia. Nie możesz uciec przed sobą samym, powiedziała postać. Jej głos rozbrzmiewał wśród ścian. Zdesperowany szukałem czegoś, co mogłoby być użyte jako broń, ale panika opanowywała mnie, utrudniając jakąkolwiek racjonalną akcję. Postać zbliżała się, a ja czułem, jak lód desperacji ogarnia mnie. Wtedy ona mnie dosięgła. Jej ciemne ręce wyciągnęły się ku mnie. W tamtej chwili poczułem przytłaczającą siłę wciągającą mnie do tego, co wydawało się być pustką bez końca. Świat wokół mnie zniekształcił się i zostałem wessany do pękniętego lustra. Moja rzeczywistość rozpadała się razem ze mną. Ból i strach były nie do zniesienia, a wszystko stało się ciemne. Gdy odzyskałem przytomność, zdałem sobie sprawę, że znów jestem w sali z lustrami, ale coś było strasznie nie tak. Mroczne odbicie nie było już po drugiej stronie lustra. Spojrzałem na moje dłonie i zobaczyłem, że są one zacienione, zniekształcone, tak jak postać, która mnie ścigała. Zimny strach ogarnął mnie, gdy zdałem sobie sprawę, że teraz ja byłem tą mroczną postacią. Byłem uwięziony w odbiciu, skazany na wieczne cierpienie, obserwując realny świat z daleka, niezdolny do interakcji z nim.
I tak, moje życie stało się wiecznym koszmarem, patrząc bezsilnie, gdy ludzie prowadzili swoje życie, nieświadomi horroru, który tkwił za lustrem. Krzyczałem, ale nikt nie mógł mnie usłyszeć. Walczyłem, ale nikt nie mógł mnie zobaczyć. A w miarę upływu czasu rzeczywistość mojego nowego istnienia zakorzeniała się głęboko, przekształcając każdą chwilę w nie do zniesienia torturę. I tam, w mrocznym odbiciu pozostałem nieustanną pamiątką, że czasem najgorsze przerażenia nie pochodzą z zewnątrz, lecz z tych, które tkwią wewnątrz nas samych.